Dojść do Dąbrowszczaków. Troszkę ktoś mnie źle pokierował. Na razie nikogo nie ma, żeby się zapytać. Telefon mi się coś tam odezwał. Będę chciał namierzyć sobie sklep muzyczny na Dąbrowszczaków. Czekajcie, gdzieś wlazłem. Nie wiem, co to stoi. O, zapytam się kogoś. Przepraszam. Przepraszam. Gdzieś w las. E, nie wiem, gdzie idę. Ale to chyba nie tu. Przepraszam. Przepraszam.
Tak, pomalutku, chwilę, czeka pan chwilę.
Do Dąbrowszczaków chciałem się dostać.
Dobrze, to teraz tylko prosto, panie.
A może pan podprowadzić kawałek?
Kawałek nie, bo ja mam, jestem w pracy, ale teraz tylko prosto, panie.
A gdzie ja weszłem? W jakiś tam kurna budynek?
No, wszedł pan do biblioteki, a teraz, teraz tylko prosto, panie.
<laughs> Nie będę czytał. Dobrze, dzięki. No niestety zabłądziłem znowu. Tam podobno była, była, kurde, była biblioteka. Nie wiem, co tam za biblioteka była. Nie jestem zainteresowany biblioteką, to jakiś samochodzik jedzie. Ja sobie zejdę troszeczkę w prawo. Nie, to nie samochód. Ty, to jakaś fontanna. Zobaczcie. Coś tam się, kurna, woda jakaś leci. Idę dalej, może kogoś napotkam. To ktoś mi kawałek podprowadzi. Niestety ja z tego Olsztyna nie znam, bo swoją miejscowość to znam. Natomiast tutaj na chybił trafił. A raczej chybił. Dzisiaj mnie żołnierz podprowadzał, znaczy podwiózł mnie właściwie. Był zdziwiony, co jego robi kolega. On z logistyki był. E, mam nadzieję, że zostawi mi subskrypcję na kanale.
Zaraz będziemy szukać.
Przepraszam?
Słucham?
Jak tu dojść do Dąbrowszczaków?
O Boże, nie wiem, jak to panu wytłumaczyć.
Prosto?
Nie, nie, musi się pan cofnąć.
A to pani to każdy mówi, że muszę się cofnąć.
To jest kilka metrów, dosłownie, jak pan będzie szedł, w prawą stronę się trzyma.
A to ja już tam byłem. To mówili mam, że mam tu przyjść.
Nie, na Dąbrowszczaków to nie. To jest tam trzeba iść pod wysoką, cały czas prosto pod wysoką bramę. Z wysokiej bramy z kolei trzeba iść e, też znowu cały czas prosto.
A może pani kawałek podprowadzić, czy nie bardzo?
Wie pan co? Mogę kawałek pana pod, pod wysoką bramę doprowadzić?
No na przykład.
O, złapie mnie pan za, za ramię.
Bo ja tu błądzę. A pani co tam, jakaś fontanna jest?
Tak, tam fontanna jest. Yy, a to...
Tu wlazłem, kurna, w jakiś kąt, tam biblioteka była. Ja nie wiem, czy się w czasie nie przeniosłem, bo tu bruk jest.
<laughs> Tak, tutaj są te kamienie.
Byłem w sklepie muzycznym.
Mhm.
Yy, chcę wrócić właśnie na Dąbrowszczaków, a tam też jest sklep muzyczny gdzieś.
Jest, na samym końcu tam prawie Dąbrowszczaków. O, i musimy iść prosto. No. Z panem idziemy, tak? Na chwilę, tak?
Może tam nie będzie tyle zakamarków, będzie więcej ludzi, to będzie łatwiej.
No tylko tutaj są przejścia przez ulicę i musi pan też uważać, bo tutaj będzie teraz jedno przejście niesygnalizowane, a później będzie pan miał przejście znowu sygnalizowane.
Ja do przejść podchodzę z dystansem, zawsze kogoś proszę.
Mhm.
Znaczy, no niekoniecznie, ale nie ufam tym przejściom, bo Olsztyna za bardzo nie znam. Ja jestem z Rynu, a nie wiem, czy te przejście na przykład nie przejeżdża tu tramwaj, chociaż tu tramwajów akurat nie ma.
Mhm. Są tramwaje, już zrobili.
Tu zrobili już?
Tak.
E, ale nie wiem, jaka, jaka ta ulica szeroka jest. Kiedyś miałem przypadek, że szłem sobie środkiem ulicy, a samochody za mną wolno sobie jechały. W końcu facet wyszedł, mówi: kolego, ja cię sprowadzę na chodnik.
Nie, zrobili u nas tramwaje, są tam.
Nie, to ja wiem, bo ja jeżdżę tu tramwajami, tylko nie, tu mówię, tu na Starówce nie ma.
Na Starówce nie ma, ale obok zaraz Starówki jest.
Yy, tak, bo w centrum są.
No.
I teraz budują kolejną linię gdzieś tam na ten, na...
Tak, e, Piłsudskiego, jeszcze tam chyba dalej, ale nie wiem, gdzie to się będzie ciągnąć.
No.
Zobaczymy, jak zaczną budować. Na razie pozamykali wszystko.
Powiedzmy, że to przez pandemię. <laughs>
Nie, pozamykali tam te drogi, bo coś tam zaczęli kopać, ale
Ja też tak sobie chodzę bez maseczki po ulicy, chociaż nie wiem, czy można, czy nie można, natomiast ja w maseczce jeszcze bardziej błądzę.
nikt nie nosi maseczek w tych czasach.
Pani jak nie nosi, jakiejś tutaj w masce M P cztery ganiałem, przeciw, przeciwgazowej ganiałem, a oni mówią, że to nie to samo.
Ale to na, po, na początku. Nie, na początku, teraz to już nikt nie nosi.
A raz tu w, w, wyskoczyłem w kamizelce bojowej, w masce i w hełmie jeszcze.
O proszę.
<laughs> Bo na strzelnicę jeżdżę, nie? Dzisiaj akurat ze strzelnicy wracam.
No. Tak.
O, i teraz stąd musiałby pan iść cały czas prosto. Będzie pan miał za jakieś, nie wiem, sto metrów będzie przejście, ale
Dobrze, ja się kogoś zapytam. Łuskę pani na pamiątkę dam.
nie trzeba. Przejście będzie tutaj za chwileczkę i pan musi uważać. I tam będzie następne przejście, ale to już sygnalizowane i tam prosto.
O, proszę.
O, dziękuję.
Na, pamią- na pamiątkę. Ja każdemu, kto mi pomaga, daję łuskę na pamiątkę.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Miłego dnia życzę.
Dziękuję bardzo i również życzę miłego dnia. Do widzenia.
Do widzenia.
Ja się kogoś zapytam. Przepraszam.
Tak?
Podprowadzicie mnie do Dąbrowszczaków, chłopaki.
No Dąbrowszczaków to trochę daleko, by musiał pan, nie wiem, z pięć minut zaczekać, proszę do sklepu chcemy zajść.
Aha.
W sensie, ja nie wiem, gdzie jest Dąbrowszczaków.
Ja wiem, to tam gdzie są te kantory. I gdzie starzy Olka mają zawsze.
A.
A to muszę w tamtą stronę iść?
E, Nie, proszę pana, tam jest do parku. Pan teraz, y, teraz prosto tutaj. Pa- I pan przejdzie przez przejście, tam chodnikiem.
Kurna, mogli tą starówkę trochę wyprostować, bo wszędzie krzywo.
No, w Polsce nie taka jest.
Za, za, zakamarków pełno.
No. A tak pan teraz pójdzie prosto i tam przejdzie, tam są y, dwa razy pasy.
Aha, jedne niesygnalizowane, drugie sygnalizowane, tak?
E, Nie, teraz są dwa razy niesygnalizowane. Proszę pana, e, o tutaj, o tutaj. Proszę pana, tutaj jest płot.
No.
I teraz.
Właśnie tu jest przeszkód na tej starówce bardzo dużo.
No, s- są jakieś takie.
Bo wiecie, ja tam chcę do sklepu muzycznego podejść na starówce.
Do sklepu muzycznego.
Aha.
A to jest na Dąbrowszczaku?
Na Dąbrowszczaków, bo tutaj nie mieli tego, co chciałem.
Aha. Rozumiem.
Tam fontannę jakoś napotkałem.
Rozumiem.
Żaby pływały.
Nie wiem, to ja mogę pana do centrum odprowadzić, bo ten trochę.
To ja się może za łokieć chwycę, nie?
Dobra, dobra. Masz tutaj.
W tej, na tej starówce to jest właśnie dużo zakamarków, bo tam chyba jakieś restauracje, jakieś ogródki piwne czy coś, nie?
No, no, no. Tak, tak, tak. Dużo wcześniej w wojsku byłeś?
<laughs> Nie! <laughs> Ja po prostu pasjonat jestem, nie? I na strzelnicę chodzę.
A, rozumiem.
Kanał na YouTubie prowadzę. Na strzelnicę chodzę.
Teraz wszystko nagrywasz?
Teraz?
No.
Nie wiem, czy jest włączona. Teraz chyba nie. A może jest włączona? No dobra. To może ty się spieszysz, co?
No to chociaż przez te przejścia cię odprowadzę, żebyś tam ten wiedział co i jak, mniej więcej.
Chodziłeś na strzelnicę? Nie.
Eee, raz tylko byłem.
Z czego strzelałeś?
Z łuku tylko.
<laughs> Było trzeba kuszę wziąć.
Nie, bo ten, jeszcze młody byłem i tato to mi tylko nie pozwoli, tylko na łuk.
Yy, od chyba szesnaście.
Pan uważa, bo to jest schodek?
Dobrze, dobrze, śmiało idź. Jakiś tam schodek, coś wystawało. Yy, chyba od szesnastego roku życia można. O, jesteśmy w domu, bo tu już centrum zaraz będzie.
Chyba. No jesteśmy właśnie pod ratuszem.
No. A tam pod jakim sklepem staliście? Co tam było?
E, to było dosłownie pod wysoką bramą. Pan teraz uważa, bo są dwa samochody postawione.
To ja dobrze szłem, tylko ludzie mnie trochę źle kierowali przez te przeszkody.
Aha. A, to jest przejście. I nie, tam się już na pewno pan kogoś podpyta, bo tam są jacyś ludzie z dziećmi, to na pewno będą wiedzieli.
Łuskę na pamiątkę dam.
Dobra, tylko teraz uważaj, bo jest przejście, ale ten, je- jest dźwiękowa sygnalizacja.
Możesz wpaść na mój kanał.
A jak się nazywasz?
Karol Kowalski, niewidomy na tandemie Kowal Bike.
Dobra, pewnie wpadnę.
Cześć!
No, miłego dnia.
Ciekawe, czy ja mam włączono teraz, czy wyłączono.
Jest gorąco, może wziąć.
Przepraszam?
Jezus Maria, się wystraszyłam. No.
<laughs> Przepraszam, nie chciałem przestraszyć.
No.
Jak dojść do Dąbrowszczaków?
O mater Deo, pan mi mówi takie rzeczy, kiedy ja nie z Olsztyna. Ale poczeka pan, zaraz ogarniemy jakąś mapę.
No i... Kurna, ja też nie z Olsztyna. Dlatego się pytam.
Ale poczeka pan, pan chce do sądu?
Yy, na Dąbrowszczaków do sklepu muzycznego.
A, no dobra, to my idziemy w tamtą stronę. To pana trochę pod...
To ja się chwycę za łokieć, dobra?
Poczeka pan chwilę, poczeka pan chwilę. No dobra, bo ja nigdy tak nie szłam. Dobra, ten, ten łokieć, tak?
Nie, z drugiej, bo tak to po ukosie będziemy szli.
<laughs> Spoko. Czekaj, Aniela, chodź, bo pana trzeba podprowadzić.
A skąd jesteście?
No ogólnie my jesteśmy, kiedyś mieszkałyśmy w Olsztynie, teraz mieszkanie wynajmujemy, a jesteśmy z Wisłoczka.
Z którego?
No, Olsztyn tego Reszelskiego. <laughs> Nie znamy tak Olsztyna, tak wie pan, te ulice.
Resze, kurna Reszelskiego, żebyście byli z tamtego drugiego, to kuzynkę tam mam. Z Pomorskiego.
Nie, no my tu jesteśmy stąd, niedaleko.
No to ten to jest pięćdziesiąt kilometrów.
No, no czterdzieści, no.
czterdzieści.
I tak dzisiaj akurat mam wolne. Idziemy, idziemy, prosto. Czy, czy ja muszę coś panu mówić, żeby jakoś nogę wyżej, czy co?
Nie, idzie pani śmiało. Tylko na latarnię proszę mnie nie wprowadzać.
No nie no.
Ani pod tramwaj.
<laughs> Nie ma takiej opcji. No dobra.
Jak nie ma takiej opcji? Ja dziś, dzisiaj sobie już szłem torami tramwajowymi.
Tak ludzie... Tak?
Facet mówi, kurna, mówi, chłopaku, zobacz. Żołnierz niewidomy i podwiózł mnie. Się okazało, że to też żołnierz, ja na strzelni, ze strzelnicy wracam.
Pan jest, pan jest żołnierzem?
Nie, pasjonatem. Na, a na strzelnicy akurat byłem.
A.
Dobra, to poprowadzimy pana, bo jeszcze do sądu zejdziemy sobie, zobaczymy, ale...
Ale to na mnie do sądu? <laughs>
Nie, do sądu. Nie, muszę tam jakieś zobaczyć, ile kosztują rzeczy i może złożymy podanie.
Wie pani co, bo ja nie wiem, gdzie ten sklep muzyczny dokładnie tam jest, on gdzieś chyba koło Aury jest.
No i właśnie jesteśmy niedaleko Aury już. Aura jest po przeciwnej stronie ulicy, a my jesteśmy po przeciwnej, tak jak wspomniałam zresztą, i skręcamy lekko w lewo. Lekko w lewo i zaraz będzie ciąg sklepów i między innymi będzie, to się nazywa chyba Elka. Aniela, no, bo widzisz, pan idzie do sklepu muzycznego, a ty chciałaś na czym grać? Weź zdejmij tą kurtkę, proszę cię, bo jest gorąco. Weź zdejmij ją, bo ci gorąco, naprawdę. A, sorry, kurde, <laughs> zapomniałam.
Została ręka na słupie.
<laughs> Jezu, ja nie mam takiej, ja jestem też do, do szkła, minus pięć, ale te, ale...
No to mnie by minus pięć nic nie dało. <laughs>
A pan tak od urodzenia?
Znaczy ja całkowicie wzrok straciłem, jak miałem siedemnaście lat.
A cóż to się stało?
Trochę wad wrodzonych, trochę lekarze popsuli.
A, wiecie. No nic, teraz właśnie idziemy i po prawej stronie mamy sąd wojewódzki.
No chciałem tam po, o organki się popytać, o części do organek.
No i dobra, i tam będą schody, niestety. No ale dobra.
Ale ja mam problem z oczami, a nie z nogami.
No nie wiem, a, bo pan ma ten, ten, nie wiem, jak to się nazywa, kijek, patyk.
No patyk, ta laska. <laughs>
Kurde, to... No mówię, że człowiek nie, nie ma takiej wiedzy. Jak to nazwać? Uwaga, idziemy teraz taką alejką. E, I teraz... Kurczę, mi się już bliżej jest tego siada.
Może drogę rozciągnęli. Oni robią takie numery.
Nie, nie rozumiem.
Domy przestawiają.
Ja po prostu nie mam e, takiej orientacji w terenie zresztą. No. Idziemy za szybko, czy za dobrze?
Nie, dobrze. Aby słupa nie było.
No nie, nie, tu już jest chodnik. Tu ewentualnie ludzie padną. No chyba widzą, nie? Że coś idzie. A, Elka się nazywa.
Elka?
No Elka, nagłośnienie. Taki jest sklep muzyczny napisany. Czy tam akcje z akcesoriami muzycznymi.
O, to pewnie o ten chodziło tamtemu.
No.
Z dom... Z...
Tylko już teraz wytłumaczę. Jak to walo alo? Proszę słuchać uważnie, bo nie będę powtarzać. <laughs> Jest otwarty i teraz tak, jest remont. To sugeruję iść. O, tutaj stop. Tu są schody. Dobra, może ja pokażę, gdzie są te? Pokażę gdzie są drzwi.
Drzwi, tak? Ja łuskę na pamiątkę dam.
Wow! O matko, nie rozumiem, pan nam coś dać.
Co nam się tu wylosuje od, od kałacha i od rewolweru. Proszę bardzo.
Mater Deo, dzięki.
Umyte w myjce ultradźwiękowej.
Wow.
Na pamiątkę. Prosto mam schody, tak?
Tak, inaczej nie prosto. Dobra, to już idziemy do góry, tak? Bo tu coś robią i uwaga, Boże, ja nie wiem. Aha.
Albo wie pani co? Ja sobie tu może...
Dobra, i tu już pokazuję. I tu już otwieram drzwi.
Dobrze.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Boże!
Nie, niech pani się nie martwi.
Ręce!